I na zakończenie piosenka Zakochanego. To chyba najdziwniejsza z moich piosenek, bo ona się do mnie przyplątała. Spacerowałem po Paryżu i nagle zacząłem podgwizdywać taką melodyjkę, która jest tu wykorzystana w refrenie. Potem, tak idąc i pogwizdując, zauważyłem, że do tej melodyjki przyłączyły się słowa, także refren jakby napisał się sam. Potem w hotelu dopisałem do tego resztę i ta piosenka, tytuł jest zaczerpnięty niejako z Apollinaire'a i ona też jest dedykowana Apollinaire'owi, bo właśnie w Paryżu odnalazłem chyba najwięcej z tego poety. Jakoś ten klimat pasuje mi najbardziej. Piosenka Zakochanego. Pod koniec marca 90, chodząc samotnie po Paryżu, w milczącym trwałym niepokoju, zewsząd tę dziwną piosnkę słysząc, a jeżeli coś ze mnie zostanie, to zostanie ze mnie zakochanie, zostanę tylko w tym, co zabiorę w sercu mym. Zostanę tylko w tym, co zabiorę w sercu mym. Szedłem wciąż dalej w miasto szare, by uciec gdzieś od tej piosenki, lecz wciąż od nowa ją słyszałem, jak katarynki chorej dźwięki. A jeżeli coś w sercu zabiorę, to to, czego najmocniej pragnąłem, zabiorę tylko to, w czym zostawię duszę mą. Zabiorę tylko to, w czym zostawię duszę mą. I potem, idąc nad Sekwaną, piosnkę nuciłem tę bez końca, jakby przez kogoś dyktowaną, bym jej już nigdy nie zapomniał. A jeżeli coś ze mnie zostanie, to zostanie ze mnie zakochanie. Zostanę tylko w tym, co zabiorę w sercu mym. A jeżeli coś w sercu zabiorę, to to, czego najmocniej pragnąłem, zabiorę tylko to, w czym zostawię duszę mą. Zabiorę tylko to, w czym zostawię duszę mą. Nie, nie, już nie będę śpiewał. Spokojnie, już skończyłem. Teraz tylko jeszcze na pożegnanie, jeszcze raz cyganeria. Tym razem po francusku. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Montmartre en ces temps-là accrochait ses lilas jusqu'à sous nos fenêtres. Et s'il aime le garni qui nous servait des nids, ne payait pas de mine. C'est là qu'on s'est connu, moi qui criais famine, et toi qui posais nu. La bohème, la bohème, ça voulait dire on est heureux. La bohème, la bohème, nous ne mangions qu'un jour sur deux. Dans un café voisin, nous étions quelques-uns qui attendions la gloire.
Et bien que miséreux, avec le ventre creux, nous ne cessions d'y croire, et si quelques bistrots contre un bon repas chaud nous prenaient une étoile, nous récitions des vers groupés autour du poêle, en oubliant l'hiver. La bohème, la bohème, ça voulait dire elle est jolie. La bohème, la bohème, et nous avions tous du génie. Souvent tu es arrivé devant un chevalet de passer une nuit blanche, retouchant le dessin de l'alignement d'un sein, d'un galbe, d'une hanche. Et ce n'est qu'au matin qu'on s'asseyait enfin devant un café crème. Épuisé mais ravi, fallait-il que l'on s'aime et qu'on aimât la vie. La bohème, la bohème, ça voulait dire on a 20 ans. La bohème, la bohème, et nous vivions de l'air du temps. Quand 3 heures de jour, je m'en vais faire un tour à mon ancienne adresse. Je ne reconnais plus ni le mur, ni la rue qui ont vu ma jeunesse. En haut d'un escalier, j'ai cherché l'atelier dont plus rien ne subsiste. Dans son nouveau décor, Montmartre semble triste et les lilas sont morts. La bohème, la bohème, on était jeunes, on était fous. La bohème, la bohème, ça ne veut plus rien dire du tout.